Dobra, lecimy. Podstawy dżunglowania. Pierwsza sprawa, czy grasz z zablokowaną kamerą, czy z odblokowaną?
Z odblokowaną.
To dobrze, bo pierwszą rzeczą odnośnie dżunglowania jest to, abyś ty patrzył po liniach. Więc jeżeli chcesz gankować jak najwięcej jako dżungler, to powinieneś mocno, mocno obserwować linię. Czyli w pierwszej kolejności, robiąc kampy w lesie, obserwujesz sobie minimapę, a w drugiej kolejności klikasz sobie tak, żebyś obserwował tę linię i widział, co się dzieje. Dżungler, który dużo gankuje, to jest dżungler, który dużo wie. Jeżeli będziesz dużo wiedział, to będziesz też dużo znajdywał ganków, tak? Więc jeżeli grasz tym bardziej AD bohaterem typu Olaf, to Olaf sobie świetnie radzi w lesie, tak? Nie musisz jakby ciągle na niego patrzeć. Możesz kliknąć sobie przyciskiem myszy, aby bił grompa i jak zerkniesz sobie na 2 sekundy klik i klik, to się nic nie stanie. A po co chcesz obserwować linię? Bo interesuje cię to, gdzie jest linia, ile mają HP i tak dalej. Bo jeżeli mają mało HP, to masz się tam jak najszybciej znaleźć i masz tych ludzi zabić, tak? Oczywiście kiedy będziesz gotowy do ganka. Więc czym więcej będziesz patrzył, tym lepiej będziesz wiedział, czy masz już biec, czy jeszcze nie biec. Czy się biją i masz wchodzić, czy się nie biją. Więc nie ma być tak, że skończysz pathingu, nie skończysz swoich kamp i ty po skończonych kampach wybiegniesz i zaczniesz się zastanawiać, gdzie by tu teraz iść. Tylko ty, robiąc te kampy, robiąc ostatnią swoją kampę, już masz wiedzieć, ok, biegnę w stronę bota, bo tam są łatwe kille. Druga sprawa jest taka, że powinieneś też gankować ludzi, którzy nie mają escape'ów. Robić pathing w stronę ludzi, którzy nie mają escape'ów. Robisz pathing w stronę bota, MFK i Senna escape'ów nie mają i jest to ok. Jhin ma follow-up, Xerath ma follow-up, więc patrzysz, kto nie ma escape'ów, kto nie ma ucieczek i kto ma dobry follow-up, czyli kto ma stuny. Oni mają stuny, tak, oni escape'ów nie mają, więc to jest dobry pathing, żeby pójść do dołu i ich zgankować. Powinieneś na Olafie brać W na drugie, no ale to kwestia mechaniczna, jak będziesz grał więcej bohaterami, to się nauczysz. Ale o bohaterach dużo dziś nie będziemy mówić, bo ty będziesz bohaterów pewnie często zmieniał. Także tak, rzucasz sobie powiedzmy Q na tego wilka, rzucasz sobie E na tego wilka i już klikasz sobie raz, klik. Znowu bijesz sobie kilka razy tutaj, rzucasz sobie skillka, znowu klik. Co powinieneś zauważyć? Powinieneś zauważyć, że Vladimir puszuje linię i botlane się bije. Jeżeli botlane się bije, to jest młyn. Jeżeli jest młyn, to chcesz tam być. Dlaczego? Bo jeżeli na przykład oni będą mieli połowę HP, to oni będą się chcieli nawzajem zabić. Jeżeli oni będą się chcieli nawzajem zabić, to nie będą myśleli o dżunglerze, nie będą myśleli o wardzie, będą myśleli tylko o zabójstwie. Więc na ten moment kierowałbym się w stronę bota. Dlaczego nie w stronę mida? Bo zobacz, jeżeli patrzysz tylko na minimapę, to minimapa jest bardzo, bardzo cię myli. Bo minimapa w tym momencie mówi ci, zgankuj mida, bo Vladimir puszuje. Nic bardziej mylnego, nie gankuj mida, bo zginiesz, jak zgankujesz mida, albo Yasuo zginie, w sensie Yone. Jest wiele sytuacji, w których dżungler wchodzi i dżungler ginie, albo laner ginie. Jeżeli ten gość ma full HP, a ten gość ma tyle HP, to jest ryzyko, że jak wejdziesz, on sfollowuje, on się w niego obróci i on zginie.
Nie chcesz gankować ludzi, którzy mają mało HP. Do takiego full HP. Plus ten bohater ma escape'y. Ten bohater ma W, może z łatwością uciec i go nawet nie zagrujesz. Także chcesz zrobić red buffa, red buff da ci, zwrócić HP, bo sobie go zesmajtujesz, wyleczysz się na nim i chcesz jak najszybciej biec na ganka. Tu nie powinieneś gankować przed wzięciem red buffa. Pamiętaj, że ty chcesz robić ganki dopiero po wzięciu dwóch buffów. To jest podstawa. To jest niski poziom. Ty dopiero zacząłeś grać kilka miesięcy temu. Także weź najpierw dwa buffy. Red buff daje ci slowa, red buff daje ci regenerację HP. Z red buffem jesteś silniejszy. Nie wziąłeś red buffa, nie jesteś gotowy do ganka. Więc tu tak naprawdę tracisz czas. Tylko on jest niezgankowany. O, widzisz, to jest to. To jest to, o czym mówiłem parę sekund temu. To było dla mnie oczywiste, że to się stanie. Więc czegoś się tu nauczyłeś. Ja wiem, że ty chcesz pomagać ludziom. Wiem, że chcesz pomóc Yone, który ma low HP. Nie da się mu pomóc. Jeśli chcesz mu pomóc, to nie przychodź na jego linię. Zobacz. W tym momencie mogłeś być już po wzięciu red buffa i mogłeś być już w tym miejscu. Jeżeli byłbyś w tym miejscu z red buffem, to zobacz, co byś miał. Więc nauczyłeś się, że że masz wziąć red buffa, podczas robienia red buffa masz patrzeć na linię, to dałoby ci double killa i nauczyłeś się, że ludzi, którzy mają low HP, on miał low, a on miał full, się nie gankuje, bo oni się obrócą i zginiesz. On albo ty zginiesz tak naprawdę. Więc no, chęci były dobre, ale wykonanie nie możesz czegoś takiego robić. I też powinieneś zrobić te trzy kampy, zrobiłeś dobrze, a red buffa powinieneś zrobić jako czwartą kampę. Bo Olaf jest w stanie zgankować bardzo, bardzo szybko, także raptory cię trochę opóźniają. Zrób sobie red buffa i po red buffie zdecyduj, czy ty już biegniesz na ganka, czy ty jeszcze chcesz farmić. Niektórzy na wysokim poziomie robią full clear, czyli clearują wszystkie kampy po kolei. Na poziomie niskim zrób sobie 3, zrób sobie red buffa i szukaj ganka. Pamiętaj, dżungler, który szybciej znajdzie ganka, będzie wygrywał. Zobacz, co robi Kha'Zix. Kha'Zix robi full clear. Jeżeli ty byś był na bocie, miałbyś już double killa. Więc jaka jest konkluzja? Chcesz jak najszybciej być gotowym do ganka. Chcesz jak najszybciej wbić trzeci level i wziąć red buffa. I tak naprawdę tym, co powiedziałem do tego momentu, już możesz grać lepiej niż mnóstwo ludzi na poziomie Ironu, brązu czy Silvera. Wystarczy, że będziesz patrzył na linię, będziesz szybko brał red buffa i będziesz gankował linie, które faktycznie biją się, mają low HP, są w ferworze walki, a nie gościa, który ma full HP i twój laner ma low. No tu ewidentnie jakby zrobiłeś ganka, ale no się nie udało zabić. Tak jak mówię, Vladimir ma tą plamę i ciężko się go gankuje. Chociaż z red buffem byś go zabił, tak? Gdybyś miał red buffa, to red buff by go podpalił. Red buff nakłada podpalenie, lekkie obrażenia nieuchronne i byś go zabił, tak?
Też, jeżeli nie masz red buffa, to nie jesteś gotowy o walkę o kraba. Pamiętajmy, że każdy dżungler po zrobieniu swojego pierwszego pathingu chce zrobić albo ganka, albo kraba. Jeżeli ty będziesz wychodził na rzekę bez red buffa, to każdy dżungler cię po prostu porobi. Więc ty musisz tego red buffa mieć, żeby wygrywać 1v1 na rzece. Red buff jest bardzo, bardzo silny. Możesz mieć często możesz mieć słabszego, dużo słabszego bohatera do 1v1, ale z red buffem wygrasz. Nieraz miałem słabego bohatera do 1v1, a na rzece wygrywałem, bo miałem red buffa. Po prostu bije bardzo, bardzo dużo. Tu powinieneś rekalować, to jest słuszne. Tu powinieneś spingować swoim teammateom, żeby uważali. No bo zobacz, kolejnym elementem, teraz dowiadujesz się kolejnego fundamentu dżunglowania. Kolejnym fundamentem dżunglowania jest ostrzeganie. Twoje zadanie jest proste. Powiedziałem ci dziś na początku lekcji, że dżungler chce dużo gankować, chce brać obiektywy typu smoki, heraldy i nie powiedziałem ci o trzeciej rzeczy, już ci o niej mówię. To jest ostrzeganie twoich teammateów. Czyli ty chcesz dużo gankować, ale chcesz też ostrzegać. Bo widzimy na No.
Już chciałem powiedzieć,
No śmiało.
że ja bardzo mało pinguję i ostrzegam właśnie.
No to musisz to zmienić, bo tak jak widzimy, jest Kha'Zix na midzie. I to nie trzeba mieć super umiejętności, to wystarczy zerknąć na minimapy i zobaczyć, że jest. I w tym momencie, czy ty możesz pomóc swojej drużynie? Nie, nie możesz, bo idziesz do bazy. To chociaż spinguj, że on tu będzie szedł. Masz dwie opcje. Jeżeli masz low HP, to musisz iść do bazy. Więc możesz tylko spingować kilka razy: panowie, panowie, uważajcie. Ale jeżeli miałbyś full HP, to jak myślisz, co byś mógł zrobić? Wiedząc, że Kha'Zix tam biegnie.
No zgankować bot.
Proszę?
Zgankować?
Scounter gankować. Scounter gankować. Gank jest niemożliwy, bo oni są pod towerem, ale jeżeli wiesz, że Kha'Zix biegnie tu, to mając full HP miałbyś dwie opcje. Albo wbiegasz sobie na linię i robisz counter ganka, albo wbiegasz sobie tu do krzaka lub tu i chcesz walczyć z Kha'Zixem 1v1. Lepiej będzie zrobić counter ganka, bo z Kha'Zixem 1v1 nie tyle, że nie wygrasz, bo Olaf wygrywa z Kha'Zixem, ale może ci gdzieś odskoczyć, może coś takiego się wydarzyć. Lepszy będzie counter gank. Jeżeli jesteś pewien, że go zabijesz 1v1 100%, to idź go po prostu się przyczaj, tak? Ale counter gank polegałby na tym, że masz sobie wejść tu i tak, tu jest dwójka twoich, dwójka ich. Jeżeli Kha'Zix tu będzie biegł, to Kha'Zix na pewno skoczy sobie, tak? Zawsze dżunglerzy na gankach skakują, bo dżungler sobie myśli, mamy was, tak? Jesteśmy tutaj 3 na 2, to on sobie biegnie, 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 skoczy na Jhina, a ty w tą osobę, która wskakuje, wejdziesz. Czego się tu nauczyłeś? Nauczyłeś się tu tego, że kiedy wiesz, gdzie jest dżungler i wiesz, że biegnie w jakąś stronę, to możesz podejść na counter ganka, jeżeli uważasz, że wygracie te 3 na 3.
A zazwyczaj wygracie te 3 na 3, bo masz element zaskoczenia. Element zaskoczenia jest bardzo istotny. I czego się jeszcze dowiedziałeś o counter gankowaniu? Ano tego, że bijemy osobę, która nie ma skoku. Czyli zazwyczaj to będzie właśnie dżungler, który, jeżeli to on ma skok, to to będzie dżungler, który właśnie wskoczył, zanurkował. Bo zazwyczaj na ganku lanerzy są z tyłu, a dżungler skakuje jako pierwszy. I on często tego skoku używa, więc skoro on wskakuje, to już nie ma jak wyskoczyć. I my go fokusujemy. No ale nie zawsze, czasami jest tak na przykład, że midlaner, powiedzmy, że midlaner jest Zedem i robi W do przodu, więc pozbywa się swojego escape'u, tak? Wchodzi i nie może wyjść. To wszystko zależne, najczęściej fokusujemy najbliższą nam osobę lub osobę, która nie ma escape'u. No i też jest dobrze spingować, jakby którą osobę chcesz bić, tak? Także jakbyś stał sobie w tym krzaku, a on by tu podbiegał, to dobrze jest go spingować, tak? Na czerwono, na G na niego nacisnąć czy cokolwiek i spingować, że on tam idzie. No widzisz, jest tu Kha'Zix. No i to jest to. No widzisz, użył skoku, tak? Gdybyś teraz był tu, to byś wybiegł i byś go zabił sobie, bo nie ma ucieczki. No i tak, no i to jest to, o czym ci powiedziałem, powinieneś ostrzegać ludzi przed gankami. Nie jest to takie wcale trudne, jak widzisz. Chodzi to tylko o to, żeby po prostu to robić. Tu powinieneś pusznąć linię. Zawsze no powiedzmy, że na twoim poziomie zawsze, po zabójstwie masz pusznąć linię. Wytłumaczę ci to w bardzo prosty sposób. Co jeżeli w tym Kha'Zix stałby tu, zrobiłby flash i zrobiłby E i by zabił twojego Yone? Jaka jest konkluzja? Chcesz pomagać puszować linię po zabójstwie z dwóch powodów. Pierwszy powód, żeby on nie zginął. Drugi powód, żeby te miniony się rozbiły szybciej na tower. I żeby on mógł szybciej cofnąć. Bo jeżeli on się szybciej cofnie, to on szybciej wróci na linię. A jeżeli on szybciej wróci na linię, to lepiej dla niego. Więc nie przejmuj się, że ludzie będą ci pingowali, ej, ej, nie bij moich minionów, bla, bla, bla. Nie przejmuj się. Ty masz te miniony dopchać do towera. Oczywiście postaraj się nie brać tych minionów, więc jeżeli ty będziesz obijał te miniony tylko do low HP i on zobaczy, że ty mu te miniony zostawiasz, to na pewno to mu się spodoba i może nie pójdzie AFK. Ale trzeba to zrobić, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Dopuszować linię. No musi na szczęście, zobacz, o! Nie dopuszował linii. Nie dopuszował linii. Nie zdążył dopuszować linię. I teraz co się stało? Teraz to jest tak zwany freeze. Ale dziś o tym nie będziemy rozmawiać, bo to nie jest na razie temat na początek i tym bardziej dla dżunglera. Masz dopuszować linię właśnie po to, żeby linia się nie sfrizowała. Ale już on ma problem, ten Yone. Bo on tu traci miniony. A Wladimir mógłby go sfrizować, jeżeli by chciał. Ale to już inny temat.
Skupmy się na tobie. Kupiłeś sobie item po cofnięciu do bazy. Powinieneś też grać z sweeperem. Nie graj z trinketem, tylko graj z czerwonym sweeperem. Tym, który wykrywa wardy. To on ci pomoże w gankowaniu. Jeżeli będziesz wbiegał na ganka, to zawsze sobie używasz tego sweepera na krzak, tak? Żeby sprawdzić, czy tam jest wizja, czy nie. Ten trinket tobie niewiele da jako osobie, która chce gankować. Sprawdźmy tylko, czy ty pobiegłeś w dobrą stronę. Jesteś na midzie, tak? Powinieneś oczywiście mu pomóc tu dopuszować. Raptory ci stają, powinieneś zacząć od raptorów. Teraz tak. Znowu masz zabójstwo darmowe. Zobacz, brak zabójstwa, zabójstwo. A ty biegniesz gdzie? Ty biegniesz w stronę topa. Jak w tym momencie, wiesz, w tym momencie możesz pomyśleć, a on jest mądry, bo teraz sobie zerknął. Ale ja chcę właśnie, abyś ty w grze też sobie zerknął. Więc czego chcę cię nauczyć? Jeżeli chcesz być osobą, która będzie zabijała, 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 tu, tu, tam, która będzie ciągle zabijała, to wystarczy, że będziesz robił jedną prostą rzecz. Jak zabijasz tego Wladimira, tu, w tym momencie powinieneś kliknąć Olafowi, żeby bił te miniony, to w tym momencie wystarczy zrobić tak. Klik, spacja, klik, spacja. Mówię o spacji, bo jak klikniesz spację, to w League of Legends kamera wraca na ciebie. Więc w tym momencie powinieneś po prostu wziąć myszkę na kamerę, cyk, spacja wraca, cyk, spacja wraca. I już wiesz, gdzie masz teraz biec. Naprawdę, na poziomie ironu, brązu, silvera, golda, nawet platyny, czasami zdarza się tak, że robimy sobie tak, robimy ganka, patrzymy na mida, kolejny gank, patrzymy na bota, kolejny gank. I jesteś w stanie robić 3 ganki pod rząd, jesteś w stanie wygrać 3 linie. Tylko ty musisz wiedzieć, że oni tu mają low HP. Mało tego, przed zerknięciem jeszcze powinieneś zerknąć na minimapę. Zobacz, nawet minimapa ci mówi, że tu śmierdzi coś. Zobacz, ta minimapa, ten kawałek minimapy mówi ci, tam jest nudno. Są daleko od siebie, nic się nie dzieje. Ale jeżeli tu Xerath jest tak blisko, ten jest tak daleko, to jest dziwna sytuacja. Mało tego, jak grasz w League of Legends, to masz tu bohaterów. Tak? Tutaj albo tutaj, nie pamiętam, zależy jak tam masz w ustawieniach. Ale masz te ikonki bohaterów swoich. Tu jest ich HP. I ty te HP też powinieneś obserwować. Bo w tym momencie ty powinieneś wiedzieć, że twój bohater ma na topie 100 HP, a oni mają tyle. Tak? Także tu coś się może dziać. Klik, patrzę, dzieje się faktycznie, biegnę tam. Najpierw dopuszowuję linię, a w drugiej kolejności biegnę. Bo zobacz, oni ci widzą. Zobacz, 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 jak to wygląda. To jest ich perspektywa. Patrz.
Widzą ci, gdzie biegniesz. Dlaczego ci widzą? Bo tu miniony dały wizję. Zobacz to. Tu miniony dają wizję. Jakbyś zniszczył miniony i wtedy byś pobiegł, gdzie chcesz pobiec, nieważne gdzie, jakbyś pobiegł, to by cię nie widzieli. Dlatego też trzeba miniony pusznąć. Bo jeżeli ty nie puścisz minionów, to przeciwnik będzie cię widział. I jeżeli Kha'Zix byłby pod tym coachingu, to w tym momencie spingowałby swojej drużynie. Uwaga, uwaga, on idzie do topa, tak? Więc Nasus nie zginie na ganku, bo wiedzą wszyscy, że idziesz w stronę topa. Więc nie możesz po ganku sobie tak się rozejść po prostu, bo cię widzą. Pamiętaj, dobry dżungler to jest dżungler ukryty. To jest dżungler, który nie zdradza swojej pozycji, jak snajper. On nie może im mówić, idę do topa. Nie możesz im pokazywać, idę do topa. Ty masz tak zbiec z linii, żeby oni nie wiedzieli, w którą stronę ty biegniesz. A w tym przypadku, żeby to zrobić, jedyną opcją było pusznięcie linii w pierwszej kolejności. I wtedy zniknięcie. Także tak to wygląda. Czy mogłeś zrobić smoka? No nie mogłeś zrobić smoka, bo jest opcja na ganka. Twój Yone potrzebuje cofnąć. Zawsze po ganku laner cofa, bo chce kupić itemy. No może nie zawsze, ale zazwyczaj. Więc czy to byłby dobry moment na Drake'a? No raczej nie. Lepszy moment na ganka. Bo bot nie puszuje. Dobra, ty sobie farmisz tu. W tym momencie powinieneś patrzeć na topa, tak? Robię sobie grompa, klikam topór, klikam E, klikam W. Patrzę, dobra, nic się nie dzieje. Farmię. Jeżeli linia wygląda tak, to czy to może być gank? Nie. Czy to może być dive? Nie. Bo żeby był dive, żebyśmy mogli zabić pod towerem, to on by musiał mieć low HP. A tak to nic tu nie mogę zrobić. Więc muszę co zrobić? Zrecallować do bazy. Jakby nie lepiej jest zrobić tak, jak masz złoto, niż zrobić tak, tak naprawdę. Raczej rzadko kiedy robimy tak, że biegniemy w tą stronę, a później się wracamy. Jeżeli kiedykolwiek zrobisz tak, że pobiegniesz tu, zrobisz to i później wrócisz, to coś jest nie tak. Ty tak powinieneś planować swój route, żeby biec, żeby się nie wracać. O, to jest takie, mówiąc wprost, nie chcesz wracać się ścieżką, którą wszedłeś. Więc jeżeli ja bym wylądował tu, to albo forsuję ganka tu, albo idę do bazy i robię tak na przykład. Albo na przykład robię tak, jeżeli chcę skończyć na bocie. Ty idziesz na topa. Czy jest to dobra decyzja? No nie wydaje mi się. Na ten moment tu killa nie widzę, on jest za blisko towera. Dobra. To, co robisz ty tutaj, to jest coś bardzo normalne dla ludzi na niskich dywizjach, dla ludzi, którzy zaczynają grać dżunglę. Jest to ogromny błąd. Dlaczego? Bo jeszcze kilka sekund temu wszyscy się ciebie bali. W tym momencie już się ciebie nikt nie boi.
Co próbuję ci wytłumaczyć? Próbuję ci wytłumaczyć, że wolę mieć snajpera, który jest, powiedzmy, że na froncie jesteśmy, tak? Jesteśmy na froncie. Wolę mieć snajpera ukrytego w krzakach, gdzieś tam kilkaset metrów za frontem, kilkaset, ileś tam jakiś dystans za frontem i wolę mieć go ukrytego, niech on nie strzela nawet, niech on nie strzela w ogóle, niech on będzie ukryty, ale przeciwnik wie, że tu jest snajper i oni się będą bali wyjść, niż mieć snajpera, który będzie się darł, jestem tutaj, misuję wszystkie strzały, biegajcie sobie po mapie, róbcie co chcecie. O to mi chodzi. Więc ja wolę, żebyś ty siedział w tej twojej dżungli i przynajmniej oni nie wiedzą, gdzie jesteś i czują do ciebie jakiś respekt. Możesz ich zaskoczyć, niż ty wybiegający z dżungli, chodzący, robiący 200 obrażeń i tyle. Więc jaka to jest konkluzja, jaki to jest wniosek? Nie gankuj, jeżeli nie jesteś pewien, że ten gank wyjdzie. Jeżeli to ma być gank tylko po to, żeby kogoś obić, to robisz ogromny błąd. Nie lekki, to jest ogromny błąd. Bo w tym czasie mógłbyś się rekalować, mógłbyś być już tu i mógłbyś gankować bota. Albo mida, albo robić smoka, cokolwiek innego. Także nie pokazuj się za fryty, masz być ukryty. I masz szukać okazji. A to nie była okazja, to była bardzo, bardzo mała szansa na zabójstwo. Okej, więc straciłeś czas, pokazałeś się. Kha'Zix w tym... Zobacz. Pamiętasz, jak ci tłumaczyłem na początku gry, że smoki i heraldy są ważne, ale są one raczej dodatkami. Smoka nie robi się na zasadzie opierdolę se smoka. Może się uda. Nie. Smoka się robi, kiedy ktoś nie żyje, kiedy mamy mocne prio na bocie im idzie, kiedy jest do tego argument. Więc ty, kumplu, w tym momencie dałeś argument Kha'Zixowi, żeby zrobić smoka. Jaki jest wniosek z tego wszystkiego? Wniosek jest prosty. Ty jako dżungler chciałeś coś zrobić, prawda? Chciałeś coś zrobić na siłę. I przez to, że zrobiłeś coś na siłę, dałeś okienko Kha'Zixowi, żeby on mógł zrobić Drake'a za darmo. A jakby ci nie widział, to przynajmniej by się bał robić tego smoka, bo bałby się, że ty go odkryjesz, że tam przyjdziesz, że mu zestylujesz, że może go zabijesz. Bałby się, czułby respekt. Więc konkluzja jest taka, że nie forsuj gównianych ganków, bo dajesz okazję dżunglerowi, żeby zrobić smoka, żeby wejść do twojego lasu, żeby zostawić warda, żeby ci zabrać kampy i tak dalej, i tak dalej. Więc lepiej było już cofnąć do bazy i być ukrytym, szukać okazji. Tu robisz kolejny duży błąd. Błędem jest to, że po raz kolejny forsujesz ganka. Czym jest forsowanie w League of Legends? Forsowanie jest robieniem czegoś na siłę. Pokażę ci jeszcze taki jeden case'ik ważny. Pokażę ci, jak widzą cię przeciwnicy.
Zobaczmy tą sytuację. Chodzisz na ganka, robisz to. Teraz tak. Wróćmy do metafory snajpera. Snajper właśnie wyszedł z krzaków na wojnie i powiedział, gdzie jest. Czy nie uważasz, żeby... Bo snajper jest od tego, że zaskakuje przeciwnika, tak? On musi zaskoczyć. Czy nie uważasz, że jeżeli snajper wyszedł z zarośli na wojnie, pokazał się, gdzie jest, to żeby snajper był jeszcze raz użyteczny, żeby snajper mógł jeszcze raz zaskakiwać, to teraz musi znaleźć swoją nową pozycję, teraz znów musi się ukryć, zakamuflować i znowu i po jakimś czasie dopiero, kiedy przeciwnik nie będzie wiedział, gdzie jest, dopiero po jakimś czasie będzie mógł znów zaskakiwać przeciwnika. Jak ty masz zaskakiwać przeciwnika w tym momencie? Jak ty masz zaskoczyć Wladimira, skoro cała mapa czerwonych przeciwników w tym momencie widzi na minimapie, że ty zbiegasz do dołu? Co jest widoczne, że ty zbiegasz na rzekę? To czy Miss Fortune ma się ciebie bać? No nie. Czy ona ma się ciebie bać? No nie. On się ma ciebie bać. Jeżeli to byłby wyższy poziom, to on w tym momencie położyłby tu warda. Oczywiście, nie zrozumie źle. Ja nie mówię, że po ganku zawsze mamy wracać do farmienia. Ja tego nie mówię. Czasami, tak jak ci powiedziałem, czasami można zrobić gank, gank i gank. Ale gank po ganku będzie wtedy, kiedy tu będzie okazja. Jeżeli ja bym w tym momencie zobaczył, co on robi, czemu on jest tak low HP, przecież on nie ma escape'ów, czy on nie powinien być tak agresywnie, to bym tam podszedł i bym go zabił. Ale jeżeli ja widzę, że on ma full HP, wiem, że mnie widzieli na topie, ma mało HP, to nie biegnę tam, bo nie widzę okazji. Wiedzą, gdzie jestem, wracam do farmienia. No i druga kwestia jest taka, że po sfailowanym ganku, po nieudanym ganku ty powinieneś wrócić do farmy. To jest tak, jakbyś tracił pracę. Powiedzmy, że masz pracę, tak, i straciłeś wczoraj pracę. Jeżeli straciłeś wczoraj pracę, jesteś na minusie, jesteś w dupie, to nie chcesz się wyjebać w jeszcze większe bagno, nie? Na logikę. Więc jeżeli tu straciłeś swój czas, tracąc czas, nie farmiłeś, nie zyskiwałeś złota, nie zyskiwałeś expa. Zobacz, Kha'Zix ma szósty level, ty masz piąty. Tym gankiem straciłeś mnóstwo czasu, jesteś behind. Także ty chcesz raczej wrócić do gry, niż znów się pogrążyć. Więc nie możesz sobie, oczywiście gdy gank wyjdzie, to ty do gry wrócisz. Ale nie możesz iść na pałę na ganka. Tu leży stuwa, która mówi weźmie. 100 złota, 100 golda. A tu mówi, a tu leży 300 złota i mówi tak. No jest jakieś 0,5% szansy, że mnie zabijesz. To wolisz wziąć stówę, która leży na ziemi i mówi weź mnie? Czy marzysz o trzech stówach, gdzie szansa jest jak wygrać w totka? Albo i mniejsza.
Wiesz, o co mi chodzi? Jeżeli jesteś behind w grze, jeżeli jesteś do tyłu, zdupiłeś coś, to to jest czas, żeby przyfarmić las. Zazwyczaj. Ok? W ten sposób to wygląda. Takie podstawy odnośnie dżunglowania.